Tylko nie zapomnij powiedzieć, że do końca roku za darmo.
Pamiętam. Hopa! W Vectrze masz abonament na szybki internet do końca roku!
Ha, i zapomniał, jak dziecko.
W Vectrze masz abonament na szybki internet do końca roku!
Do końca roku za darmo. Tak trudno zapamiętać?
Abonament na internet do końca roku za 0 zł. Zamów dziś i korzystaj od jutra.
Vectra, mówisz, masz!
Urozmaicona polodowcowa rzeźba terenu z malowniczymi wzgórzami morenowymi, pomiędzy którymi silnie meandruje rzeka Wel. Duże zróżnicowanie krajobrazowe i siedliskowe, stosunkowo niewielka gęstość zaludnienia oraz oddalenie od większych ośrodków miejskich i przemysłowych sprzyjają bogactwu fauny i flory. To miejsce trzeba zobaczyć. Zapraszamy do Welskiego Parku Krajobrazowego. Powierzchnia Welskiego Parku Krajobrazowego to ponad 20 tysięcy hektarów. Położony jest na południowo-zachodnim skraju województwa warmińsko-mazurskiego na terenie dwóch powiatów, działdowskiego i nowomiejskiego. W najbliższej okolicy parku znajduje się 7 obszarów chronionego krajobrazu, które stanowią otulinę parku o łącznej powierzchni ponad 16 tysięcy hektarów. Obszar Welskiego Parku Krajobrazowego znajduje się w zlewni największego lewobrzeżnego dopływu Drwęcy, rzeki Wel. Występują tu cieki, jeziora i zbiorniki naturalne i sztuczne, mokradła stałe i okresowe oraz źródliska. Dzięki takiemu urozmaiceniu park wypełnia bogata fauna i flora. Wśród licznych ciekawych miejsc warto zwrócić uwagę na 4 rezerwaty przyrody znajdujące się na terenie parku. Ostrów Tarczyński to półwysep usytuowany pomiędzy dwoma jeziorami rynnowymi, Grądy i Tarczyńskim, a od północy oddzielony od lądu rzeką Wel, tak zwaną Krótką Rzeką. Rezerwat obejmuje bór mieszany z fragmentami boru bagiennego i olsu. Najchętniej odwiedzanym i najbardziej spektakularnym rezerwatem pod kątem krajobrazowym jest rezerwat Piekiełko. Obejmuje ochroną przełomowy odcinek doliny rzeki Wel o długości około 1,5 kilometra.
Dzięki niedostępności tych terenów dla gospodarki człowieka na stromych zboczach zachowała się naturalna roślinność leśna. Rzeka Wel w rezerwacie przybiera niemal górski charakter z wartkim nurtem i kamienistym dnem, co tworzy doskonałe warunki do tarła ryb łososiowatych. Na kamienistym dnie rzeki występuje krasnorost Hildenbrandia rzeczna, tworzący na kamieniach zanurzonych w nurcie rzeki skorupiaste plechy koloru czerwonego. Ciekawostką jest to, że jest wskaźnikiem wód czystych i dobrze natlenionych. Dla osób lubiących aktywne spędzanie czasu jest to również świetne, ale i trudne miejsce na kajaki. Na terenie Welskiego Parku Krajobrazowego znajduje się 6 użytków ekologicznych, w tym koszelewki. Obejmują kompleks zmeliorowanego torfowiska niskiego z miejscami, w których niegdyś wydobywano torf. W granicach Welskiego Parku Krajobrazowego znajduje się wiele pomników przyrody, a zdecydowaną większość z nich stanowią pojedyncze drzewa. Na szczególną uwagę zasługuje grusza pospolita w Wąpiersku, gdyż drzewa owocowe rzadko zostają pomnikami przyrody. Poza walorami przyrodniczymi w siedzibie Welskiego Parku Krajobrazowego w Jeleniu znajduje się bogata baza edukacyjna. Tu odbywają się lekcje muzealne dotyczące dziedzictwa kulturowego regionu oraz przyrody doliny rzeki Wel. Sąsiedztwo siedziby zagospodarowane zostało w liczne urządzenia edukacyjne. Wyjątkową atrakcją jest przeskalowany model mrowiska, który pozwala poznać życie mrówek od środka. Znacznie mniej przyziemne są dzikie owady zapylające. W Welskim Parku Krajobrazowym poświęca im się wiele uwagi. Całe rodziny poznają ich życie i znaczenie dzięki prelekcjom i warsztatom.
Możesz przyklepać trochę.
Owady te były w 2024 roku po raz pierwszy monitorowane. Studenci i naukowcy z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego prowadzili badania i obserwacje owadów zapylających po to, by przeanalizować skład taksonomiczny owadów zapylających na terenie parku z uwzględnieniem obszarów o różnych sposobach użytkowania i ochrony. Badania prowadzone były m.in. na użytku ekologicznym Koszelewki, na łąkach wokół siedziby parku w Jeleniu, na wzgórzu morenowym w Prusach oraz na siedliskach roślinności ruderalnej w Lidzbarku. Są także kolejne plany związane z dzikimi zapylaczami. Welski Park Krajobrazowy inspiruje i zachęca do odwiedzin już w samym Lidzbarku Welskim, gdzie stoi wieża widokowa tuż przy ujściu rzeki Wel do Jeziora Lidzbarskiego. Obiekt usytuowany jest na cyplu, tak zwanym kutlu, który jest aktywnym stożkiem delty. Rzeka Wel cały czas, nanosząc materiał, powiększa stożek delty, w wyniku czego ta część Jeziora Lidzbarskiego jest stopniowo zasypywana przez rozległą deltę Welu. Z wieży roztacza się widok wzdłuż osi Jeziora Rynnowego, które ma charakterystyczny, wydłużony kształt. Co kryje się dalej? Trochę już wiecie, ale to dopiero początek tego, co jeszcze można tu zobaczyć.
Dzisiaj spotkamy się w Kamienicy Sztuki o 17:30 na spotkaniu autorskim z panem Mateuszem Gołębiewskim, reżyserem filmu Kiedy umilknie wiatr. Kamienica Sztuki ze swojej istoty jest przeznaczona przede wszystkim dla utworów bardziej niszowych. Dlatego też to dotyczy również pokazów filmowych, które tutaj mogą się odbywać i zależy mi właśnie na prezentacji filmów, których nie można zobaczyć w regularnej dystrybucji kinowej, które są obecne na festiwalach bądź specjalnych pokazach autorskich, ale generalnie w kinach ich zobaczyć nie można.
Pomysł się zrodził w 2016 roku, 8 lat temu, trochę czasu temu, w trochę innej rzeczywistości mam takie wrażenie. A ja historię Janusza Sidło w zasadzie znałem od dziecka, bo mi tę historię opowiedział pierwszy raz nauczyciel wychowania fizycznego na lekcji. Parę lat później, kiedy byłem studentem w szkole, no to stwierdziłem, że jest to całkiem fajna historia. Spotkałem się z Zenonem Ważnym, który opowiedział mi swoją część tej historii. Zenon Ważny był jednym z najwybitniejszych polskich tyczkarzy i był uczestnikiem Igrzysk Olimpijskich w Melbourne w 1956 roku, a z Januszem Sidłą mieszkał w jednym domku na tych igrzyskach i już po wywiadzie z nim zrozumiałem, że to jest dobry pomysł, to raz, a dwa, że na pewno muszę mieć wywiad z Egilem Danielsenem. Tak też się stało. Następny wywiad już był nakręcony w Norwegii z Egilem Danielsenem. Udało nam się dość szybko znaleźć do niego kontakt i przeprowadzić pierwszy wywiad W Norwegii, do której wrócimy 4 lata później kręcić resztę tych materiałów. No, Egil Danielsen, cieszę się, że udało się zrealizować ten wywiad raz, że tak szybko, a dwa, że w ogóle udało się go zrealizować, bo Egil Danielsen wkrótce zmarł. Jest to jego ostatni wywiad, którego udzielił w życiu. No, z Januszem Sidłą nie udało mi się porozmawiać, gdyż on zmarł na rok przed moimi urodzinami z kolei. Niemniej jednak udało nam się znaleźć bardzo dużo materiałów archiwalnych w archiwach Polskiego Radia Audio i jak widzowie mogą zobaczyć, ale przede wszystkim usłyszeć, Janusz Sidło swoimi własnymi słowami opowiada tę historię, bo udało nam się właśnie z tych materiałów audio wykroić narrację i wykroić wersję tej historii Janusza Sidły.
Janusz Sidło był dla Polaków postacią symboliczną, bo zdobył dla nas pierwszy złoty medal Mistrzostw Europy. W 1954 i 1955 roku wygrał plebiscyt na najpopularniejszego polskiego sportowca.
Wspaniały rzut, będzie daleko.
Każdy chciał być Sidło.
To jest film godzinny. Składa się z materiałów archiwalnych, co też sprawiło, że ten film tak długo powstawał, bo mamy materiały archiwalne no niemal z całego świata, na pewno z dużej części Europy, bo to są i materiały archiwalne polskie, i materiały norweskie, i szwedzkie, i brytyjskie. Mamy dużo materiałów australijskich. Są materiały Kongresu Stanów Zjednoczonych, także tych materiałów jest naprawdę sporo, ich zgromadzenie, ale przede wszystkim znalezienie, zdobycie praw, co też nie jest takie proste, zdobycie finansowania na wykup tych materiałów, bo materiały archiwalne są bardzo drogie, jest to bardzo drogi sposób robienia filmów, ale pokazujemy materiały, których widz wcześniej nie mógł zobaczyć. Na przykład tu są materiały australijskiego reżysera, laureata Oscara Bruce'a Beresforda. On dostał Oscara za Wożąc z panią Daisy pod koniec lat 80. I traf chciał, że w 56 roku, jak były igrzyska w Melbourne, on był wysłany jako jakiś tam praktykant telewizji ABC, by kręcić tak zwany B-roll, czyli takie materiały poboczne stadionu w Melbourne i my do tych materiałów dotarliśmy. Zresztą NFSA, czyli taki odpowiednik naszej Filmoteki Narodowej w Australii, urzędnicy tej instytucji powiedzieli, że możemy użyć tych materiałów, jeśli uzyskamy zgodę Bruce'a Beresforda i oni nawet nam to dadzą tam za koszt cyfryzacji. I dostałem maila do Bruce'a Beresforda, on dowiedziawszy się, w jakim kontekście chcemy tego użyć, zgodził się bez wahania. Pierwszy, ja sprawdziłem to sobie później, że pierwszy dokument, który napisałem do tego projektu, datowany jest na 14 września 2016 roku. Film miał premierę na festiwalu w Koszalinie, to był czerwiec 2024 roku. To jest 8 lat, by to zrealizować i to 8 lat ciągłej pracy. Próby dotarcia do ludzi, próby dotarcia do materiałów archiwalnych. Ja w międzyczasie zdążyłem się nauczyć języka norweskiego, by wywiady po norwesku już prowadzić.
W Polsce Ludowej sport wychowuje pokolenie ludzi radosnych, odważnych, zdrowych.
Oddanych sprawie socjalizmu i pokoju.
Ja mam ten komfort, że nasza historia była mniej, jakby to ująć, mniej kontrowersyjna. Zresztą tu słowa norweskiego producenta, który powiedział, że pierwszy raz spotyka się z projektem, który otwiera wszystkie drzwi. Że to była taka historia, że raczej wszyscy chcieli z nami współpracować. Ale tak, to w ogóle to też ciekawy wątek, że podobnie jak bohaterka filmu Andrzeja Wajdy, ja też myślałem, że robię inny film. Ja też zaczynając ten film myślałem, że zrobię film, tu cudzysłów, tylko o geście fair play. Mam wrażenie, że udało nam się zrobić film o czymś więcej. A też dotarliśmy, odkrywaliśmy pewne rzeczy, których no nie dość, że my nie wiedzieliśmy, to mam wrażenie, nie wiedzieli tego nawet ani Norwegowie, ani Polacy. Połączyliśmy pewne wątki, dotarliśmy do pewnych materiałów dotychczas niepublikowanych, niewidzianych. No i mam wrażenie, że udało nam się opowiedzieć tę historię w sposób, który pozwolił nam wyjść poza ten mit pożyczonego oszczepu.
Wtedy znowu na stadionie zrobiło się cicho, nie było wiatru, w powietrzu próżnia.
Te flagi, które jak zwykle łopotały tak bardzo ostro, słychać było, jak one łopoczą na wietrze, opadły.
Trafił w środek ośki oszczepu i oszczep poleciał.
W ostatniej fazie, kiedy oszczep już miał chylić się do lądowania, nagle zawiał wiatr i przedłużył ten rzut.
Wyszedł mu strzał, który nie chciał spaść. Poleciał.
Janusz Sidło był wybitnym sportowcem i rywalizował w latach 50., w połowie lat 50. z Norwegiem Egilem Danielsenem, też wybitnym oszczepnikiem, rekordzistą świata. No i w trakcie Igrzysk Olimpijskich w Melbourne doszło do gestu, który niektórzy historycy sportu nazywają najpiękniejszym gestem fair play w historii Igrzysk Olimpijskich. Mianowicie w finale Igrzysk Olimpijskich Janusz Sidło miał pożyczyć oszczep swojemu największemu rywalowi, a tenże rywal pozbawił go złotego medalu, ale historia, jak się okazuje, nie jest taka prosta i ma wiele bardzo, bardzo ciekawych pobocznych wątków, o których też staraliśmy się opowiedzieć.
Do dziś komentatorzy uznają gest Sidły za jeden z najpiękniejszych przykładów fair play w historii.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za 4 lata turyści będą mogli podziwiać odkryte w 2012 roku partię mastodonta w jaskini Niedźwiedziej w Kletnie. Początkiem czerwca przecięto wstęgę i wbito symboliczne złote łopaty. Tak rozpoczęło się drążenie odrębnego korytarza prowadzącego do sali mastodonta. To największa inwestycja w historii gminy Stronie Śląskie i jedna z najważniejszych w kraju, która pochłonie ponad 38 milionów złotych. Z pewnością będzie to jedna z największych atrakcji ziemi kłodzkiej.
Inwestycja ruszyła, z tego powodu się bardzo cieszymy, bo czekaliśmy od podpisania umowy ponad rok czasu, aby złożyć wyjaśnienia środowiskowe, raportowe i wszystkie tę dokumentację zebrać tak, jak powinno być, i to się już nam udało. Jest zgoda Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, jest postanowienie, jest decyzja, więc działamy. Inwestycja jest na zasadzie zaprojektuj, wybuduj, więc potrwa ona 3-4 lata, takie są założenia.
Jest to proste urabianie, łupianie kamienia, czyli wiercenie, kruszenie, urabianie, wywożenie i powtórka znowu. Wiercenie, kruszenie, urabianie, wywożenie.
Widzieliśmy ten kamień, to marmur, to twarda skała?
Bardzo twarda, zrobiliśmy próbki na ściskanie ponad 100 megapaskali. Trudności napotykamy cały czas, rozwiązujemy je na bieżąco. Najtrudniejszy jest dzień codzienny, czyli po prostu wyrobienie normy i urobienie tego kamienia. To jest bardzo trudna, ciężka, monotonna praca. Spotykam się z bardzo pozytywnym odbiorem społecznym i bardzo szeroką wiedzą. Tak naprawdę szukając rozwiązań technicznych, obdzwaniam ludzi w całym kraju, pytam techniczne osoby, jak się za to zabrać, jak to zrobić. I zaskoczony jestem szeroką wiedzą i entuzjastycznym podejściem ludzi niezwiązanych z tą inwestycją. Będziemy zrobili wszystko, żeby w tym roku dostać się do jaskini pierwszym tunelem.
W warunkach, w których przede wszystkim musimy chronić środowisko jaskini, bezcenne z punktu widzenia przyrodniczego, jego chiropterofaunę, czyli populację nietoperzy oraz wszystkie inne żywe i również martwe formy, które tutaj powstały, musimy wrócić do technologii z czasów Georgiusa Agricoli, czyli pracy ręcznej w minimalnym stopniu naruszającej otoczenie, jak i same potencjalne twory jaskiniowe, ograniczając się do techniki ręcznego praktycznie urabiania skał. Oczywiście dzisiaj pracę ręcznymi narzędziami, czyli perlikiem i żelazkiem z historii górnictwa zastąpimy wierceniem, wiertarką mechaniczną, ale już materiały wybuchowe musimy wyeliminować. Także działanie jak najbardziej delikatne, Przewidujące możliwe natrafienie na jakieś nieznane pustki w jaskini, w których będziemy musieli modyfikować nasz projekt. Także przede wszystkim ostrożność i dbałość o naturę pod ścisłym nadzorem przyrodniczym.
To jest wielka rewolucja tutaj w jaskini Niedźwiedziej. Żeby w ogóle zdecydować się na budowę tej trasy, trzeba było mieć pewne przesłanki, że ona jest potrzebna. Pierwszy taki sygnał to było w ogóle odkrycie tych partii jaskini, 2012 rok. Sama skala tej jaskini, tak zwanych partii mastodonta, salą mastodonta, porównywaną wielkościowo do Stadionu Narodowego, to już nam dało do myślenia, że trzeba te części ludziom po prostu pokazać. Szkoda je zachować tylko dla siebie, w sensie dla nas grotołazów. Mamy limity zwiedzających w związku z tym, że jesteśmy użytkownikiem tej jaskini i działamy w rezerwacie przyrody Jaskinia Niedźwiedzia. Do nas na trasę turystyczną może wejść tylko 450 osób dziennie w sezonie, a 360 poza sezonem, co nam daje limit roczny około 87 tysięcy ludzi tylko rocznie. Więc właśnie pojawił się pomysł zrobienia drugiej niezależnej trasy w jaskini Niedźwiedziej, która poniekąd na pewno rozwiąże nam ten problem, ponieważ w ten sposób zwiększy nam się limit zwiedzających o około 100 tysięcy rocznie.
Samo odkrycie jaskini i kolejne kroki w odkrywaniu tych partii, które już są znane, one pokazywały, że materiał do jaskini napływał z zewnątrz, gdzieś wyżej. Do tego dochodzą jeszcze takie formy, które nazywają się kotłami eworsyjnymi, które wskazywały, że w obrębie jaskini przepływała woda pod dużym ciśnieniem, a zatem ona musiała pochodzić z jakichś wyższych poziomów.
Takie wrażenie, które się udzieliło i mnie, i wszystkim, którzy tam byli po raz pierwszy, że to się nie dzieje naprawdę, że taka wielka sala w tych warunkach krasu, tego małego krasu sudeckiego, to nie jest możliwe, po prostu to się nie dzieje naprawdę. Myśmy się z tą wielkością sali Mastodonta oswajali długo, naprawdę długo. Rzadko spotykane nacieki czarne, zupełnie czarne. Podejrzewam, że one są zabarwione jakimiś związkami manganu, ale ogrom tej szaty naciekowej. W zasadzie w Polsce nie mamy jaskini z tak bogatą szatą naciekową.
Formy wynikające z ich wieku. One są dużo, dużo starsze i w związku z tym występują tam zadziwiające formy. Ja takie widziałem tylko w jaskini, w tej skale gibraltarskiej, gdzie stare nacieki obalone, na nich wytrącały się kolejne nacieki, które znowu zostały przechylone, a zatem różne generacje tych nacieków. Do tego dochodzą no, przepiękne zjawiska związane z jakimiś ruchami tektonicznymi.
Tutaj wszystkie te właśnie deformacje, one spowodowane były no zapewne trzęsieniami ziemi.
Mam nadzieję, że kiedy pierwszy turysta wejdzie do partii Mastodonta, przeżyje równie ekstatyczne uczucia, kiedy ja po raz pierwszy zwiedzałem Skoczańską Jamę w Słowenii. Mianowicie zaskoczenie ogromem otwartej przestrzeni, w szczególności jeżeli ktoś do tej pory zna dotychczas udostępnione partie, które nie są zbyt przestrzennie rozległe, to sala Mastodonta jest to całkowicie odmienne przestrzennie twór natury, więc przede wszystkim będzie to zaskoczenie przestrzenią. O jakichś fajerwerkach multimedialnych trudno tutaj mówić, ponieważ nie taki jest cel. My nie chcemy stworzyć pokazów, chcemy przede wszystkim pokazać piękno natury, a więc oczywiście odpowiednie oświetlenie, ale na przykład również co do oświetlenia trzeba zachować bardzo ścisłe wymagania narzucone bardzo słusznie przez ochronę środowiska, związane choćby z tym, żeby światło nie powodowało rozwoju form życia, których tam we wnętrzu jaskini nigdy nie było z uwagi na wiecznie panującą ciemność. A więc odpowiednie oświetlenie nie uszkadzające, a raczej nie zmieniające środowiska wnętrza jaskini.
Tam będzie tylko takie uwarunkowanie, że możemy tą część jaskini wykorzystywać przez 5,5 miesiąca w roku. Pozostałą część będą tą część wykorzystywały tylko nietoperze. To jest <laughs> takie uwarunkowanie, które było podstawową sprawą przy projektowaniu, w ogóle przy zakładaniu budowy tej drugiej trasy. My musimy tutaj uszanować to, że jesteśmy właśnie w rezerwacie przyrody.
To jest czas na przygotowanie infrastruktury, pewnej logistyki, która powinna być tutaj zapewniona, ponieważ szacujemy, że do jaskini Niedźwiedziej przyjedzie około 100 tysięcy osób więcej. Będą to dwie niezależne trasy, które będą funkcjonowały. Oprócz tego chciałem powiedzieć, bo sama trasa turystyczna, która będzie przygotowywana dla ruchu turystycznego, to robimy całą infrastrukturę wokół tutaj jaskini, czyli będzie remontowany ten pawilon, w którym się tutaj znajdujemy obecnie, ale też infrastruktura parkingowa, będzie budowany budynek informacji turystycznej, więc tutaj cała ta infrastruktura wokół jaskini również będzie przygotowana. Na pewno ważną rzeczą jest dojazd do jaskini, czyli droga powiatowa, która prowadzi tutaj od Starej Morawy do Kletna, ale myślę, że rozmowy tutaj z powiatem kłodzkim będą prowadzone, żeby przystąpić do remontu tej drogi, tym bardziej, że jest przygotowana dokumentacja w całości na tą drogę.
Badania geofizyczne robione przez naukowców z Uniwersytetu Wrocławskiego wyraźnie pokazują, że to, co odkryliśmy, to jest jeszcze tak naprawdę mała część tego, co tam się skrywa. Na pewno mamy dalej na południe w kierunku Czech spory ciąg jaskiniowy. Te badania elektrooporowe pokazują, że tam się prawdopodobnie kryją jeszcze większe pustki niż sala Mastodonta, sala Humbaków.
Sale Mastodonta są najwyższym piętrem znanym, ale one powstały Znacznie wcześniej, ale znajdują się w nich nacieki, które wskazują, że materiał do nich spływał znowu z zewnątrz, a zatem ciąg dalszy jeszcze jest.
Początek pracy drążenia nowego korytarza idzie zgodnie z planem. Trudno sobie wyobrazić jeszcze większe podziemne przestrzenie, kiedy sama sala mastodonta liczy 115 metrów długości, 30 metrów wysokości i 30 metrów szerokości. Być może dzięki tej inwestycji dowiemy się, co jeszcze kryje w sobie góra Stroma, położona w masywie Śnieżnika.